Ta nietypowa konstrukcja powstała na Podzamczu. Był to zadaszony, taneczny parkiet, a na jego osłonach wystawa zdjęć warszawiaków sprzed lat. Tańczących, kąpiących się, odpoczywających nad Wisłą. Zdjęcia ilustrowały, jak stolica bawiła się w latach 50. i 60. Wystawę przygotowano z okazji 60-lecia stołecznej estrady. Koncerty chopinowskie w Łazienkach. Po raz pierwszy estrada zorganizowała je 56 lat temu w 1959 roku, wkrótce po zrekonstruowaniu pomnika. Do dziś koncerty te bez względu na pogodę gromadzą warszawiaków i turystów z całego świata. A to inne wydarzenie przygotowywane przez stołeczną estradę od 20 lat. Wianki. Największa plenerowa impreza w mieście. Tak było w ubiegłym roku. Wielki piknik nad rzeką, łodzie, balony i masa atrakcji. Wieczorem liczne koncerty, na które przybywały tłumy i oczywiście wspaniałe pokazy sztucznych ogni. W tym roku z okazji jubileuszu przez cały lipiec na parkiecie odbywały się potańcówki. Każda w innym stylu. Okazało się, że chętnych do takiej zabawy wciąż nie brakuje w stolicy.
Siebie coś na miarę, a ja włożę marynarę, marynarę coś tam potem i jedziemy do roboty.
I tegoroczne, już 20 wianki, nowe atrakcje i tym razem wielkie kolorowe latawce zamiast balonów. No i wspaniałe pokazy lotnicze. Już jesteśmy ciekawi, co stołeczna estrada wymyśli w przyszłym roku. Skoro jesteśmy nad Wisłą, to właśnie estrada przygotowała 4 lata temu słynne widowisko rozpoczynające działalność multimedialnego parku Fontann. Mimo deszczu były tłumy. Estrada opiekuje się parkiem Fontann, przygotowując co roku nowe, wspaniałe widowiska. To rok 2012 i fontanny na euro. Co roku pokazy ogląda ponad 700 tysięcy osób. A to inny cykliczny projekt realizowany przez stołeczną estradę – festiwal Skrzyżowanie Kultur. Ten wielki festiwal od 4 lat utrzymuje tytuł jednego z 25 najlepszych festiwali muzyki świata. Działaniom estradowym towarzyszy wiele warsztatów muzycznych.
I znowu Wisła, a właściwie most na rzece. Stołeczna estrada zawsze uczestniczy w wielkich wydarzeniach miasta. Rok 2012 to otwarcie mostu Marii Skłodowskiej-Curie. Symboliczne połączenie Żoliborza z Białołęką. To była wielka i radosna impreza. Fajerwerki na moście przypominają nam kolejną wielką imprezę przygotowaną przez stołeczną estradę w 2014 roku w nocy z 31 grudnia na 1 stycznia. Noworoczna sylwestrowa zabawa i seria koncertów. Imprez, festiwali, wielkich wydarzeń co roku przygotowywanych czy pilotowanych przez stołeczną estradę jest dużo więcej. Wybraliśmy tylko kilka z okazji 60 lat jej działalności w rytmie miasta.